Lidl znów zaskakuje promocjami. Skończyły się walentynki, a tym samym promocje dla zakochanych. Teraz znana niemiecka sieć sklepów ogłosiła sezon na ubranka dziecięce. W związku ze zbliżającą się wielkimi krokami wiosną, to dobra informacja dla matek. Lidl zasłynął już z organizowania sezonów na kupowanie, podczas których daje duże rabaty na artykuły z określonej kategorii. Był sezon na ryby, na artykuły do kuchni, a teraz nadszedł czas na ubranka dziecięce. Zbliża się marzec, co bardziej optymistyczni liczą na to, że już wkrótce będzie można pozbyć się grubych kurtek i w końcu wyjść z domu bez czapki. Lidl postanawia trafić właśnie w wiosenny gust, wprowadzając duże promocje, które z pewnością ucieszą wiele matek. Lidl – oferta na wiosnę wśród produktów znanej niemieckiej marki, objętych promocją przede wszystkim warto zwrócić uwagę na kurtki zimowe, zarówno damskie jak i męskie, dostępne już za pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt. I to jest to oferta dla dorosłych. Z kolei kurtki dziecięce zaczynają się już od trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt. Taki zakup z pewnością będzie pomocny podczas pierwszych wiosennych spacerów. Sklep zwłaszcza poleca dla dziewczynek różnokolorowe bluzki z długim rękawem, w różnych wzorach za niecałe piętnaście złotych. Warto zauważyć, że cena trzynaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem jest kwotą, jaką trzeba zapłacić za zestaw dwóch bluzek, zarówno dziewczęcych jak i dla chłopców. Rozmiary mieszczą się w przedziale osiemdziesiąt sześć do stu szesnastu. Do tego w podobnej cenie można dobrać dżinsy oraz sweter, co oznacza, że za komplet nowych ubrań dla dziecka można zapłacić nawet pięćdziesiąt złotych.
Bez wątpienia to dobra cena, zwłaszcza że w wielu sklepach za wyższą kwotę można dostać zaledwie jedną rzecz. Podobne zestawy czekają na chłopców. Ceny są na tym samym poziomie, zarówno spodni, jak i bluzek. Bluzki są szczególnie zachwalane, gdyż są zrobione ze stu procent bawełny. Są one dostępne w rozmiarach osiemdziesiąt sześć do stu dwunastu. Miłośnicy świeżego powietrza z pewnością docenią również kurtkę trekkingową dla dorosłych. Zrobiona jest z wodoszczelnego, oddychającego materiału, ponadto posiada elementy odblaskowe. Dostępne są w różnych wzorach i kolorach za sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt. Promocja ograniczona. Lidl informuje, że promocja rozpocznie się dnia osiemnastego lutego, a potrwa do skończenia zapasów. Ubrania z Lidla, według wielu opinii oraz badań, mają bardzo dobrą ocenę jakości. Wyróżnia je spośród konkurencji materiał, który nadaje się nawet dla małych dzieci i nie szkodzi ich skórze. I właśnie z racji takiej kumulacji pozytywnych aspektów istnieje duże prawdopodobieństwo, że promocja nie potrwa długo.